Tymoteusz Świątek dla portalu Fight Sport. Tymoteusz, witamy i gratulujemy zwycięstwa w tym pojedynku przeciwko y, Pawłowi Swobodzie. Powiedz, czy był to według Ciebie najtrudniejszy, najbardziej wycieńczający pojedynek w Twojej dotychczasowej karierze?
No, wyczęczający nie, no Pigiera był gorszy, bo Pigiera jeszcze masakrował mnie łokciami, a tutaj troszeczkę, nie że zlekceważyłem i no po prostu wysoko sobie poprzeczkę postawiłem, że nie będę w pierwszej rundzie od razu poddawał, robię jakiegoś e, słabego poddania na początku i podniosę ręce, jestem świetny, tylko po prostu chcę trochę pokazać e, widowiskowo i podnieść widowiskowość tej gali, rozbudzić emocje. Zobowiązałem się według względem federacji, potem zobowiązałem się oczywiście, że nie zawiodę publiczności i troszeczkę wysoko poprzeczkę postawiłem sobie, gdzie musiałem już ostatnimi siłami charakteru, siły i wszystkim, co miałem w sobie i tlenu i wszystko po prostu wygrać ten pojedynek, przede wszystkim techniką, którą się nauczyłem w swoim klubie. Uczę się mało technik, ale skutecznych i wykorzystuję w najbardziej odpowiednim momencie.
Czy irytowało Cię podczas walki, że Svoboda ciągle Ciebie obalał, a jak już do tego dochodziło i próbowałeś poddać, to że za każdym razem Czech potrafił się oswobodzić i uniknąć poddania z Twojej strony?
Nie broniłem obaleń, przyznaję, bo po prostu chciałem mu pokazać, że parter też mam dobry. Zapiłem cztery trójkąty, z którego mi kurwa ze wszystkich uciekł. Jest to niemożliwe, bo ja po prostu wygrałem kilka walk przez trójkąty. Na treningu jak się biję z większymi, wbijam się w trójkąty, mają naprawdę ze mną problem, bo się kładę i odcinam trójkątami. Uwierz mi, mam do teraz wysmarowane wazeliną nogi. On miał szyję i wszystko wysmarowane. Nie będę do kontrowersji, bo wygrałem to, ale po prostu apeluję, żeby następnym razem pilnować szyi, bo po prostu był, miał wysmarowane, wyślizgiwał się z trójkątu. To nie jest świetna technika, żeby po raz cztery razy mi uciąć z trójkąta, gdzie to jest graniczące, nie że z cudem, ale graniczące ze wszystkimi jakimiś normami w M M A.
Czy po takim pojedynku jak dziś i po ogromnej owacji ze strony publiczności, jaką zebrałeś, czujesz, że jesteś taką pierwszoplanową, główną postacią organizacji F E N w tym momencie?
Chciałbym jeszcze na to zasłużyć. <laughs> Jak Mamed Chalidow na to, żeby być pierwszoplanową postacią K S W zasłużył, tak i ja teraz dążę do tego, żeby zasłużyć. Bo od razu jak dostanę wszystkie góry złote, to troszeczkę zrobię z siebie gwiazdę. Nie, jeszcze muszę dużo zasłużyć, żeby tak o sobie powiedzieć. Bo teraz to najważniejszy jest Paweł Jóźwiak, potem jest mój trener, który mnie przygotowywuje, potem ludzie, którzy mi pomagają, a potem ja, który wykonuję te roboty, którzy wszyscy mi pomagają.
Ostatnio walczyłeś na trzech galach F E N. Powiedz, czy chciałbyś spróbować swojego szczęścia gdzieś indziej, na przykład w walce zagranicznej?
No troszeczkę złe wspomnienia po Finlandii, ale Na razie pół roku przerwy. Zobaczymy, co będzie dalej, jak tam będzie gala F E N prosperować, czy będzie już naprawdę na coraz wyższym poziomie, jak już im to idzie tak dobrze. Chcę troszkę odpocząć, zregenerować swój organizm, bo się troszeczkę rozburzył mój metabolizm, wiesz, co chwilę walka, zbijanie wagi, jakieś treningi, które mają mnie przygotowywać, no troszeczkę muszę odpocząć i tomografię głowy zrobić, wiesz, tak odpocząć od tego M M A troszeczkę na pół roku, do pół roku i myślę, że już będę chciał tak wrócić po prostu zdrowszy, zdrowszy, bo naprawdę czuję się już yy, wymęczony tym zbijaniem, tym wszystkim.
Naszym zdaniem absolutnie zasługujesz na odpoczynek po swoich ostatnich kapitalnych występach i liczymy, że gdy już odpoczniesz i nabierzesz sił na kolejne pojedynki, to zobaczymy Cię ponownie na arenie i będziemy mogli ponownie ekscytować się Twoimi występami.
Dzięki wielkie. Pozdrawiam sponsorów, którzy mi pomogli, pozdrawiam trenera, klub, no i dziękuję federacji, że dała mi tę szansę. No i Tomkowi Majewskiemu, dzięki od któremu się wszystko zaczęło, pozdrawiam go najserdeczniej, bo on zadzwonił do mnie, wyobraź sobie, pracuję sobie, tutaj jakieś tam gruzy wynoszę i dzwoni do mnie. Tymek, chcesz zawalczyć na Fight Exclusive Night, to była dla mnie X gala, nie wiadomo co. No co, kurde, Tomek, no jasne już, kurde, czekaj, jutro, pojutrze, pojutrze, nie, za dwa tygodnie. Dobra, jedziemy, kurde. I to zaczęło się od Tomka Majewskiego, któremu dziękuję, potem już federacja zauważyła we mnie, że jestem wartościowym zawodnikiem i chcieli ze mną współpracować, ale myślę, że wszystko się zaczęło od Tomka Majewskiego, od Tomka Knapa, który też dużo miał wkładu, że z nimi konferencję, konwersację prowadzić. No, no i Tom, tak, Pawła Jóźwiaka, który to w części tym wszystkim. <laughs> Dzięki, pozdrawiam wszystkich.
Jeszcze raz gratulujemy Tymoteusz Świątek dla portalu FightSport.
Do zobaczenia.